Uciekaj, Andrzeju, uciekaj.
Nie, nie będę uciekał, ja idę zanieść kawałek tortu, bo są trzy na cztery zagadki.
Dobra, to zanieś kawałek tortu. Halo, halo, Andrzeju, dzisiaj będziemy uciekali przed strasznym bananem. Banan jest tutaj. Ja...
Goni nas wielki banan.
Tak, goni bani, banan łagi. Ej, tu można wejść.
Banan łagi.
Ej, tutaj, tutaj można poeksplorować trochę.
Tak. I banany można zbierać.
W ogóle musimy też chyba jakieś puzzle zbierać.
Ta.
Widzę, że jest zero na pięć. Ja ogólnie specjalnie nie spoilerowałem.
Mhm. A tortu nie zebrałeś.
Nie, spo... nie zebrałem tortu? A trzeba go zebrać?
A nie da się chyba.
Nie da się zebrać.
Nie.
Jak...
Tak, da ręką możesz go wziąć.
A, to w sumie nie próbowałem. Ej!
No.
O, już ktoś został zjedzony. Ale tutaj są coiny ogólnie.
O, o.
I generalnie ja specjalnie nie spoilerowałem sobie tej gry, wiesz, żeby tutaj mieć taki lepszy experience. Yy, właśnie. Ej, można tutaj kucać? Można na kontrolu.
Rozwiązałem pierwszą zagadkę.
Uuu, jaka była zagadka?
No, przekręcić koło.
A, no i fajnie.
Drugie też przekręciłem.
No to taka zagadka, oj, wymagająca myślenia, bym powiedział.
Ale coś tu jeszcze trzecie trzeba znaleźć. O, sześć, sześć, siedem. Tu trzeba się schylić.
Ej, tego, tego banana w ogóle nie widać, słuchaj.
O.
To jest najgorsze.
Wyjście otwarte za cztery minuty.
A musimy jeszcze przetrwać cztery minuty.
No to dobrze, jak go nie widać, to znaczy, to znaczy, że za nami nie chodzi.
To znaczy...
O i ostatnie, dobra, otwieram ostatnie.
Jeszcze nie chodzi. Ej, ty tutaj wszystko zrobisz.
Uwaga.
A ja będę zjadał y, torcik.
O, no tak, no robię zagadki.
A ja będę zjadał torcik. A ty też masz torcik.
No dobrze, to zjadaj torcik, ja rozwiążę zagadki.
No i fajnie. Dobra. Ej, tylko cztery osoby już zostały.
O.
On goni resztę. Ej, tutaj chyba też trzeba prze... A ty tutaj przekręciłeś z tego, co widzę.
O.
Tutaj są jakieś pokoje.
Tak, jest wykrzyknik. A, tort trzeba zanieść do środka. Banan goni mnie!
O nie! Widzę! <laughs> Widziałem banana.
Kawałki tortu... Kawałki tortu trzeba zanieść do środka. No, do budynku.
Aha! To tak jak w Rainbow Friends niemalże.
Tak, tak. A, banan!
Okej. Okay. <laughs> Banan cię załatwił?
Y... Nie, ale próbujemy załatwić, tylko lupuję go, jak w Dead by Daylight.
Czekaj. O! O, to jest jakaś układanka też.
<laughs>
Czekaj, gdzie trzeba ten torcik zanieść?
Idzie, idzie.
O, tu...
A to jest gra...
No.
Ała, dziabnął mnie!
To jest jakiś slime w ogóle, co jest grane. Czekaj, ja sobie tu przejdę. O nie! O, wlazłem w skórkę od banana, <laughs> halo! Zostałem spowolniony.
No, uważaj, on się na mnie sfokusował. Ale chłop nie może mnie dorwać, biedny.
Ja szukam miejsca, gdzie, gdzie trzeba ten torcik odnieść. O, mam, mam, widzę, widzę, w kuchni trzeba.
Aha.
Bęc. O nie, wpadłem też znowu.
Uważaj, uważaj, idzie w twoim kierunku, idzie w twoim kierunku.
<laughs> Ja teraz w torcie leżę. No nie, banan, banan, banan goni.
No to uciekaj stamtąd.
Goni banan łagi.
No, niebezpiecznie.
<laughs> Zaprasza do wspólnej zabawy.
Dobra, jakąś tarczę mam.
O nie, znowu mnie goni. Ej, zostaw mnie, chłopie. Aj, Jezus Maria.
Dobra, trzy z pięciu zagadek rozwiązaliśmy. Fajny ten tryb, podoba mi się.
Ja ledwo co przeżyłem. No, chłop się uwziął na mnie, ewidentnie. No i chodź tutaj, chodź, cwaniaku. Ja go będę cały czas omijał.
Dobra. A gdzie ten tort był? Bo ja się zgubiłem.
W kuchni.
W kuchni, a jest kuchnia.
No głupi banan mnie goni, zostaw mnie, psycholu.
O nie!
No nie!
Banan idzie.
Dorwał mnie, ale on mnie dorwał.
Mister Kamilek zostało zjedzone. O! Ała, przewróciłem się! Zeżar mnie.
Też się zeżarł.
O, o. Na koniec mi jeszcze zeżar chłop.
No najgorzej na świecie.
Trudne.
No trudne, trudne. Ale powiem ci szczerze, że jak on już mnie tak znalazł, no to tutaj już nie było przebacz.
No, nie ma litości. W ogóle jest halloweenowy event z tego co widzę.
No, w końcu Halloween się zbliża, to jest i Halloweenowy event.
Mhm.
Dobra, kolejna runda. Lecimy z tematem. Głosowanie na mapę.
Łatwą mapę weźmy.
Myślę, że cent...
E, centrum...
Tak, zabawy banany.
Centrum Zabawy Bananowej?
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie to samo mi się rzuciło w oczy.
<laughs> Najlepsza. Dobrze.
Bananowy split, uciekajcie.
Bananowi bracia myślą podobnie.
No, dokładnie. Ja dałem uciekajcie. Bo ja chcę uciekać.
Ja nie wiem, co dałem.
Ja chcę uciekać przed panem strasznym bananem. Taki jest plan.
Czyli nie będzie zagadek.
Chyba będą.
Banan je.
Chyba będą, tak czy siak.
O, są, tylko cztery, dobrze.
Tak. Ukryj się, wkrótce otworzą się wyjścia. Dobra, to trzeba się ukryć w takim wypadku.
O, nie. Dobra.
Idę za tobą jak na razie. W kupie siła, jak to mówią.
Zapraszam. O, nie da się skoczyć. Oj, oj. Na dół chodź.
Mm, dobra, do piwnicy. Piwnicy kampera.
Tak.
<laughs>
No a stamtąd pewnie banan wyjdzie.
Na pewno. Banan jest tu.
Banan jest tu.
W ogóle ta gra, ta gra jest tak jakby...
<laughs> Dobrze.
O nie, tu jest banan!
Banan jest tu! <laughs> Mówiłem ci!
<laughs> Ta gra jest tak ciemna, że go nie widać prawie.
Ale jest jakiś...
To jest najgorsze.
O, kawałek ciasta tu jest.
Ja uciekam stąd, idę sobie.
Biorę.
Bawcie się tam dobrze.
Nie, a ja będę niósł ciasto.
O, a ja znalazłem kawałek halloweenowego arbuza. To jest chyba jakiś halloweenowy arbuz. Nie wiem, coś ten deseń w każdym bądź wypadku.
O!
Są jakieś puzerki.
O, jest zagadka na ten, puzzlowa. Dobra, układam puzzle.
O Jezu, wystra wystraszył mnie chłop, a to był ten. To był yy, nasz ziomek. Tutaj teammate. O, pieniążek znalazłem za tym, za zasłoną. Spoko. Ja sobie dam dla experience'u głośniej grę.
Mhm. A ja sobie układam zagadkę taką, co kwadraciki przekręcasz i musisz ułożyć obrazek.
A.
Bardzo fajna zagadka.
A ja zbieram bananki i monetki. Jestem w jakimś...
O, i kozak.
Oj, też mam jakąś tu zagadkę chyba.
Jest, zdobyłem! Rozwiązałem zagadkę.
Uuu. A widzę, że się pojawił jakiś mi puzelek na tym, na minimapie.
Mhm, tak. No bo jestem mądry, umiem rozwiązywać zagadki.
No jesteś, jesteś, widzisz? O, dobra.
Dobra, ostatnie i uwaga, uwaga, rozwiązałem drugą zagadkę.
O, a jestem chyba przy jakimś... Nie, mam jakieś tutaj... Um, trzy mi się lampki świecą i mam takie pokrętło, że tak powiem, ale nie mogę nic z tym zrobić właśnie.
Mm. <laughs> A banan się nie rusza z miejsca.
O, banan tutaj zamulił.
<laughs> Możesz podejść i zobaczyć go z bliska.
O, widzę, on rusza się, rusza się.
No.
Goni kogoś.
Ruszył się?
Tak, ruszył się.
O, on stał w miejscu, jak ja tam byłem.
No, myślał, myślał nad taktyką.
Dziwne. Dziwny banan.
O, dziwne, dziwne, myślał nad, tak, nad tą taktyką.
Dobra.
Dobra. Ej, kolejne pieniążki, kolejne ten, banany.
O!
Podoba mi się ta gra.
Znalazłem sekretne przejście.
No. Wiesz, jakby, to, jakby ta mapa jest podobna do jednej gry.
O nie.
Wiesz do jakiej? Przypominam jedną grę.
Um, Hide and Shriek.
Nie, do Secret Neighbor. Takie te schody i tak dalej, no.
A w sumie? No tak trochę może się wzorowali tutaj na tym.
Tak trochę. Oj, trochę tak. Słyszałem dziś banana, ale nie wiem gdzie.
O! Jeszcze jeden kawałek tortu.
No, właśnie szukam go. Widziałem, że tort jest na takich jakby schodach czy coś. Sam tort znalazłem.
Yy, no gdzieś tam był.
Sam torcik znalazłem, ale kawałka jego.
A tort jest na schodach do zaniesienia. No, no, no.
O, siema, witam, witam.
Siema, no tam jest. Masz torta przy sobie?
Tak, nie mam, nie mam torta, ale, ale mam fajny ten plecak minionkowy.
Nie masz. Nie masz, a to lipa. O, a też mam taki plecaczek ładny.
No, <laughs> wygląda jak minionek. Mm, ty świeczny.
No nie ma tortu. Banan goni mnie, banan, banan.
Oj!
Uciekaj, uciekaj.
Ej, w ogóle zauważyłem, że jak jest banan blisko, to masz tego, tego, ten plecaczek ci tak świeci na czerwono, widzisz?
Dziabnął mnie. No, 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 tak.
No nie, też mnie dziachnął.
Że banan w zasięgu.
Zostaw mnie, panie bananie. I wkurzył się chyba.
No.
Pan banan się wkurzył ewidentnie.
No, niestety. Dobra, ja spadam yy, znaleźć ten ostatni kawałek tortu, bo chyba wiem, gdzie jest.
No, tak czy siak się za minutę otworzą wrota. Więc no.
No, ale dobrze rozwiązać zagadki, mimo wszystko.
No oczywiście, że tak. No, po, po coś są te zagadki.
Pa.
Ej, tu jest jakieś zejście na dół. Schodzę. A, i tu nic nie ma.
No.
<laughs> Spoko.
<laughs> Warto było.
<laughs> Warto było.
Dobre zejście.
No. dwieście I Q. Widać, że lubię gry logiczne. Ej, czekaj. Czy tutaj coś...
No, lubisz gry z bananem, po prostu.
No, to, to też, też, dokładnie. To mój ulubiony... O, owoc!
O!
Jezus Maria, znowu się wystraszyłem jakiegoś N P C-ta, w sensie jakiegoś teammate'a.
Banana, zobacz ciebie.
O, wyjście!
Wyjście się otworzyło.
Uciekłem, uciekłem!
Tak, tak.
Udało mi się.
Ja jeszcze nie, halo.
Udało mi się.
Biegnę, biegnę.
Czekaj, będę cię spektował.
Do wyjścia, do wyjścia. O, mam kawałek tortu.
Uciekaj, Andrzeju, uciekaj.
Nie, nie będę uciekał. Ja idę zanieść kawałek tortu, bo są trzy na cztery zagadki rozwiązane.
Dobra, to zanieś kawałek tortu. O nie, gonicie pan, ba pan banan kampi przy tym, przy wyjściu.
No nie jest głupi, bo jest kilka wyjść. Patrz, zaniosłem tort. O.
No. No i wyjdź.
A jeszcze jeden kawałek. O nie, o nie.
<laughs> No nie. Masz dwadzieścia sekund.
Dobra.
Za dwadzieścia sekund się wrota zamkną.
Siema. A tu są jeszcze jedne na dole, patrz.
A, no i fajnie.
<laughs> No patrz, cyk, uciekłem.
No i udało się uciec przed panem bananem.
Udało się.